Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy narcyz naprawdę wie, co robi? Dziś odkryjemy, jak jego ego manipuluje rzeczywistością, jak chroni go przed poczuciem wstydu i odpowiedzialności i dlaczego nawet wtedy, gdy świadomie krzywdzi, wierzy, że robi to słusznie. Zostań do końca, bo zrozumienie tego mechanizmu może całkowicie zmienić Twoje spojrzenie na relacje i pomóc uwolnić się od toksycznego wpływu. Czy narcyz wie, że jest narcyzem? Kiedy narcyz odczuwa strach lub ból, to reaguje z powodu swojego ego. Reaguje z tej części umysłu, która pośredniczy między świadomością i nieświadomością. To ta część, która jest odpowiedzialna za rzeczywistość i poczucie własnej tożsamości. Dla każdej osoby ego jest podstawowym mechanizmem obronnym. Chroni nas przed strachem i bólem. Przynajmniej zanim jesteśmy w stanie uporać się z ego i zachowywać na bardziej świadomym poziomie. Jakkolwiek z powodu nieprawidłowego rozwoju emocjonalnego narcyza nie jest do tego zdolny. Nie jest zdolny do tego, by nie przemawiało przez niego wybujałe ego. Ego wielkości owisza. Narcyzm jest mechanizmem obronnym. Jest także mechanizmem radzenia sobie, mechanizmem przetrwania. Narcyz jest zaprogramowany tak, by przetrwać emocjonalnie, by obronić siebie przed otaczającym go światem. Kiedy czuje się niepewnie, to jest zaprogramowany tak, by emocjonalnie sobie poradzić. By to było możliwe, narcyz musi unikać wszelkiej odpowiedzialności. Narcystyczne zaburzenie osobowości jest skonstruowane tak, że zniekształca percepcję narcyza. Jego percepcja musi być zniekształcona, by w ogóle można było mówić o uniknięciu odpowiedzialności. Jeśli narcyz zrobi coś źle, to zaprzeczy. Zaprzeczy wszelkiej odpowiedzialności i przerzuci winę na kogoś innego. Jeśli jest krytykowany, jeśli wierzy w coś negatywnego, to przeprojektuje, przerzuci to na kogoś innego, a najczęściej na osoby najbliższe.
Jego zaburzenie jest skonstruowane tak i nie jest w pełni świadomy co do tego procesu. W głowie narcyza panuje przekonanie, że zrobiłeś coś niepożądanego, niekorzystnego. Zrobiłeś coś nie po jego myśli. Wierzy w to, że jest poszkodowany, jest ofiarą. Wierzy w to, że robi to, co potrzebne, co niezbędne, by się obronić. Kiedy usiłujesz powiedzieć narcyzowi, co zrobił, kiedy usiłujesz przemówić mu do rozsądku, to sprawia, że zastanawia się nad poczuciem wstydu, a jego zaburzenie jest skonstruowane, jest zaprogramowane tak, by narcyz przetrwał. Wtedy pojawia się narcystyczna rana. Następnie przerzuca winę na ciebie. Pojawia się u niego zdenerwowanie, gniew, złość lub nawet furia i może być agresywny. Narcyz czuje się tak, jakbyś go atakował. Musi uzasadnić swoje działania, by wyzbyć się wstydu, by wyregulować swoje emocje. To część jego zaburzenia. Tak jest zaprogramowany. Nie ma nad tym kontroli. Nie ma większego wyboru. Jest niewolnikiem swojego zaburzenia, tego, jak zostało skonstruowane. Narcyz doskonale wie, co robi i doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że jest to złe. Dlatego stara się ukrywać to, co robi. Ukrywa swoje złe czyny, złe zachowania. Jeśli wierzyłby, że to, co robi, jest akceptowalne, to nie byłoby powodu, by cokolwiek ukrywać, zatajać, mówić kłamstwa. Narcyz wie, że cię rani, wie, że zdrada, kłamstwo, oszustwo są złe. Wie, że manipulowanie ludźmi jest złe, lecz wierzy, że te rzeczy są złe, dlatego że społeczeństwo tak mówi, społeczeństwo tak uważa. Narcyz wie i rozumie, że jego zachowanie jest społecznie nieakceptowalne. Wie, że takie zachowania są nie do zaakceptowania, lecz w jego umyśle panuje przekonanie, że to w porządku, że może tak robić.
Narcyz wierzy w to, że jego czyny, jego działania są uzasadnione. Może wierzyć w to, że jeśli ktoś inny robi to, co on, to jest to złe. W szczególności, gdy robią to jemu. Lecz narcyz w swojej zaburzonej głowie uważa, że stanowi wyjątek. Jest wyjątkiem od reguł, jest wyjątkiem od wszelkich zasad. Wolno mu więcej, ma podwójne standardy, jest hipokrytą. Uważa tak nie dlatego, że społeczeństwo twierdzi, że stanowi wyjątek, lecz tylko dlatego, że sam w to wierzy. Narcyz nie czuje się źle z tym, co robi, cokolwiek robi. Dzieje się tak, ponieważ w jego zaburzonym umyśle panuje przekonanie, że jest to uzasadnione, że ma prawo tak robić, że się to komuś po prostu należy. Narcyz wierzy także w to, że jest ofiarą i robi to, co konieczne, co niezbędne, by się obronić i przetrwać. Czy narcyz wie, że jest narcyzem? To jeszcze nie koniec. Zaraz dowiesz się, jak głęboko zakorzenione są te zachowania i dlaczego narcyz czasem działa w pełni świadomie, a czasem jakby bezmyślnie. To wiedza, która pozwoli ci spojrzeć na sytuację ze zupełnie nowej perspektywy. Nie uciekaj teraz, bo zaraz pokażę ci klucz do zrozumienia jego manipulacji i własnej wolności. Czy narcyz wie, że jest narcyzem? I tak, i nie. Narcyz zachowywał się w ten sposób przez tak długi okres czasu, że niektóre z jego zachowań stały się częścią jego tożsamości. Są zakorzenione w jego ścieżki neuronowe w mózgu. Jego zachowania stały się nawykami. Kiedy narcyz angażuje się w dysfunkcyjne, toksyczne, patologiczne zachowania, to tak naprawdę się nad tym zbytnio nie zastanawia. To jego charakterystyka lub instynkt. Działa tak bez udziału świadomego myślenia. Kiedy stara się ciebie zmanipulować, to doskonale wie, co robi. Kiedy cię prześladuje, nachodzi, nęka, nie daje spokoju, pojawia się stalking. Kiedy stara się zabezpieczyć cię jako swoje źródło zasilania, to jest w pełni świadomy swoich działań.
To coś, co doskonalił przez długi okres czasu. Wie, jaki ma na ciebie wpływ. Wie, jakie to niesie za sobą skutki. Narcyz doskonale wie, że cię zwodzi, okłamuje, lecz jego to nie obchodzi. Narcyza obchodzi tylko to, czego chce w danej chwili. Obchodzi go tylko narcystyczne zasilanie. Narcyz nie rozumie, dlaczego cechy takie jak sumienie, empatia i szacunek powinny być takie ważne, znaczące, wartościowe. Dla narcyza takie rzeczy, takie cechy się nie liczą. Nie mają dla niego najmniejszego znaczenia, za wyjątkiem sytuacji, kiedy okazujesz takie cechy w stosunku do niego. Narcyz nie potrafi zrozumieć znaczenia ani sensu postrzegania drugiego człowieka jako wystarczającego i godnego szacunku. Narcyz nie ma takich zdolności umysłowych i emocjonalnych, by patrzeć na ludzi w normalny sposób. Nie ma takich zdolności, by patrzeć na ludzi tak, by mu zależało, by nie zachowywał się tak źle. Narcyz musi myśleć w ten sposób, by przetrwać. Musi żywić, zasilać się innymi ludźmi, ich reakcjami, zasobami, emocjami. W przeciwnym razie uległby autodestrukcji. Niezależnie od tego, czy narcyz jest świadomy swoich zachowań, czy też nie. To nie jest istotne pytanie. Musisz zapytać siebie samego, dlaczego angażujesz się w relację z kimś, kto cię nie szanuje. Zasługujesz na szacunek, a tego na pewno nie dostaniesz od narcyza. Nie licz na to. Czemu jesteś lub byłeś w relacji z kimś, kto nie może odwzajemnić tego samego, co dla niego robiłeś? Nie może poczuć do ciebie tego, co ty czułeś do niego. Nie może cię pokochać, nie może mu zależeć, nie posiada empatii i skupia się wyłącznie na sobie. Narcyz nigdy nie doświadczy spokoju, radości i miłości, lecz ty jesteś w stanie doświadczyć takich emocji. Zasługujesz na kogoś, kto może się z tobą podzielić takimi emocjami. Zasługujesz na kogoś, kto doda wartości w twoim życiu, a nie będzie ci tylko szkodził.
Zasługujesz na kogoś, kto cię doceni i rozpozna twoją wartość. Zasługujesz na kogoś, od kogo otrzymasz szacunek, miłość i lojalność. Wszystko to, na co zasługujesz. Teraz wiesz, dlaczego narcyz zachowuje się w ten sposób i dlaczego nie możesz liczyć na empatię ani odwzajemnienie uczuć. Pamiętaj, zasługujesz na szacunek, miłość i lojalność, na relację, która dodaje wartości, a nie rani. Zostaw komentarz, napisz: zasługuję na szacunek i miłość, których narcyz mi nie dał. Jeśli zgadzasz się z tym przesłaniem i chcesz wzmocnić swoją pewność siebie, obejrzyj kolejne nagrania, znajdziesz ich na moim kanale setki. Pomogą Ci zrozumieć, jak wyjść z tej pułapki na zawsze. Jeśli czujesz, że potrzebujesz indywidualnego wsparcia, rozmowy, przepracowania swojej sytuacji, osobistego prowadzenia krok po kroku, możesz umówić się ze mną na prywatne sesje. To przestrzeń, w której skupimy się wyłącznie na Tobie, Twojej historii i Twoim powrocie do równowagi. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.